Piotrek i Kasia potrzebują ogrodzenia do swojej nowej posesji. Postanowili stworzyć jego projekt, korzystając z planera ogrodzeń Leroy Merlin, ponieważ jest szybki i łatwy w użyciu, a dodatkowo nie trzeba go instalować na urządzeniu. Wystarczy jedynie uruchomić przeglądarkę. Piotrek i Kasia zaczęli od inspiracji, przeglądając produkty oraz wizualizacje na stronie leroy merlin kropka p l. Następnie dopasowali styl ogrodzenia do swojego domu i zaczęli projektowanie. Kilka razy zmieniali koncepcję. Na szczęście planer umożliwia zapisanie wielu wersji projektu. Wygeneruje także zestawienie produktów oraz wycenę. Kasia i Piotrek wydrukowali gotowy projekt razem z listą produktów, aby w sklepie uzyskać potwierdzenie, że wszystko się zgadza i otrzymać zamówienie. Po dokonanym zakupie zamówili montaż ogrodzenia, aby wkrótce cieszyć się prywatnością w swoim domowym ogródku. Ty także skorzystaj z planera ogrodzeń Leroy Merlin. To proste.